Wieczorem owego pierwszego dnia tygodnia, tam gdzie przebywali uczniowie, choć drzwi były zamknięte z obawy przed Żydami, przyszedł Jezus, stanął pośrodku i rzekł do nich.
Pokój wam.
A to powiedziawszy, pokazał im ręce i bok. Uradowali się zatem uczniowie, ujrzawszy Pana. A Jezus znowu rzekł do nich.
Pokój wam. Jak Ojciec mnie posłał, tak i ja was posyłam.
Po tych słowach tchnął na nich i powiedział im.
Weźmijcie Ducha Świętego. Którym odpuścicie grzechy, są im odpuszczone, a którym zatrzymacie, są im zatrzymane.
Ale Tomasz, jeden z dwunastu zwany Didymos, nie był razem z nimi, kiedy przyszedł Jezus. Inni więc uczniowie mówili do niego.
Widzieliśmy Pana!
Ale on rzekł do nich.
Jeżeli na rękach Jego nie zobaczę śladu gwoździ i nie włożę palca mego w miejsce gwoździ i ręki mojej nie włożę w bok Jego, nie uwierzę.
A po ośmiu dniach, kiedy uczniowie jego byli znów wewnątrz domu i Tomasz z nimi, Jezus przyszedł, choć drzwi były zamknięte. Stanął pośrodku i rzekł.
Pokój wam.
Następnie rzekł do Tomasza.
Podnieś tutaj swój palec i zobacz moje ręce. Podnieś rękę i włóż w mój bok. I nie bądź niedowiarkiem, lecz wierzącym.
Tomasz w odpowiedzi rzekł do niego.
Pan mój i Bóg mój.
Uwierzyłeś dlatego, że mnie ujrzałeś. Błogosławieni, którzy nie widzieli, a uwierzyli.
I wiele innych znaków, których nie zapisano w tej księdze, uczynił Jezus wobec uczniów. Te zaś zapisano, abyście wierzyli, że Jezus jest Mesjaszem, Synem Bożym, i abyście wierząc mieli życie w imię Jego.
Niedziela Miłosierdzia. Spotkanie z Tomaszem. Jezus okazuje otwarte serce niewiernemu Tomaszowi. Ręce otwarte, bok, bok otwarty, rany otwarte. Zapraszał kochanego ucznia. Podnieś tutaj swój palec, podnieś rękę, włóż do mego boku. Tak traktuje miłosierny Jezus niewiernego apostoła. Wtedy wzruszony Tomasz otwiera także swoje serce i przyjmuje miłosierdzie Jezusa płynące od ich ran i wyznaje wiarę.
Dla nas brzmi to jak słowa świętego Jana Pawła drugiego na początku jego pontyfikatu. Otwórzcie drzwi Chrystusowi. Miłosiernemu Chrystusowi powiedzmy także otwartym sercem: Pan Bóg i Bóg mój. Szczęść Boże.